Trudno jest zawsze przekładać. Nie tylko literaturę polską. Wszystkie literatury są trudne. W Polsce są rzeczy, które są łatwiejsze i są rzeczy, które są trudniejsze. Na przykład wśród pisarzy, których nie tłumaczyłem i bardzo chciałbym tłumaczyć i nawet dałbym dużo, żeby ich tłumaczyć, są ludzie jak na przykład Norwid, albo Leśmian, albo Białoszewski. I z nimi to nie na moje możliwości. Poezja polska jakoś weszła do krwiobiegu poezji hebrajskiej. I specjalnie młodej poezji hebrajskiej, tej młodej poezji hebrajskiej, dla której właściwie zacząłem tłumaczyć. Bo kiedy zacząłem tłumaczyć, to nie myślałem o ogólnym izraelskim czytelniku, myślałem o młodych poetach izraelskich. Część ich znałem, część byli moimi przyjacielami. Myślałem, że oni to powinni czytać. I myślę, że to się udało, chociaż nie wiem, czy ja o tym mam powiedzieć. Mądrość Herberta, Miłosza, innych i tą klarowność, o tym myślałem, kiedy przełożyłem to dla młodych hebrajskich poetów.